Cztery miejsca i aż szesnaście punktów. Tyle dzieliło drużyny K K S-u i U K S-u Wilanów Powsinek przed piątkowym meczem w hali sportowej w Kozienicach. Gospodarze rozgrywają najlepszy sezon od lat. Zespół Marka Grzelczaka i Krzysztofa Łuczyńskiego wygrał jedenaście z dwunastu spotkań i niemal od początku rozgrywek pewnie zasiada w fotelu lidera. Z kolei drużyna prowadzona przez Karola Kościńskiego przed meczem w Kozienicach zajmowała piąte miejsce w tabeli. Chcąc zachować jeszcze cień szans na drugie miejsce, nie mogła sobie pozwolić na porażkę. Jednak kozieniccy siatkarze mieli inne plany i o ewentualnej przegranej nikt nawet nie pomyślał. W końcu dzień przed meczem trener Marek Grzelczak obchodził trzydzieste szóste urodziny. I grzechem byłoby nie sprawić mu prezentu w postaci kolejnej wygranej. Oczywiście najlepiej za trzy punkty. O to mieli postarać się Michał Kalita, Krzysztof Jeziorowski, Wiktor Skwarek, Michał Koryciński, Paweł Sompur i Marcin Obremski. Taką szóstką rozpoczęli gospodarze. Na libero zagrał Janusz Rdułtowski, a w rezerwie tym razem pozostali Karol Fryszkowski, Kamil Kapusta, Maciej Łuczyński, Bartłomiej Koryciński, Sebastian Wanat, Robert Skórnicki i Jakub Rybowski. Emocje w pierwszym secie skończyły się równie szybko, jak się zaczęły. Pierwsze trzy akcje spotkania wygrał Wilanów, ale gospodarze bardzo szybko i z nawiązką odrobili straty. Kilka dobrych serwisów posłał Koryciński. Blok K K S-u zatrzymał kilka ataków rywali. Asem serwisowym poprawił Obremski i było dziesięć do pięciu. Kozieniczanie systematycznie powiększali przewagę, a ich najmocniejszą bronią były nadal blok i zagrywka, z którą spore problemy mieli przyjmujący U K S-u. dwadzieścia pięć trzynaście i Wilanów rozbity w pierwszej partii. Druga także od pierwszych piłek toczyła się pod dyktando gospodarzy. Bardzo słabe przyjęcie Wilanowa oraz serię punktowych bloków stawianych przez nasz zespół. Liderem pod tym względem był Krzysiek Jeziorowski. K K S prowadził już piętnaście osiem. Właśnie w tym momencie gra gospodarzy przestała się układać. Wilanów Powsinek dzięki kilku dobrym zagrywkom Wojciecha Krause oraz grze w obronie zbliżył się na jeden punkt. Było dwadzieścia dziewiętnaście i na szczęście dla miejscowych w odpowiednim momencie ponownie dał o sobie znać blok. Dwa punkty zdobyte tym elementem pozwoliły gospodarzom ponownie odskoczyć od rywali. Drugą piłkę setową atakiem ze środka zakończył Kamil Kapusta. Było dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden i dwa do zera w setach. Trzecia odsłona tylko potwierdziła, której drużynie należą się w tym spotkaniu trzy punkty. Tak jak w dwóch poprzednich partiach, zagrywka i blok były najmocniejszym orężem naszego zespołu. Dobre zawody na siatce rozgrywał także Sompur, do którego Kalita kierował w trzecim secie sporo piłek.
Tym razem wynik ani przez moment nie był zagrożony. Kozieniczanie prowadzili sześcioma siedmioma punktami i w końcówce mogli sobie pozwolić nawet na chwilę rozluźnienia. Wilanów obronił cztery piłki meczowe, lecz w końcu w polu zagrywki pomylił się Paweł Czapla. dwadzieścia pięć dwadzieścia w trzecim secie i kolejny komplet punktów powędrował na konto K K S-u Kozienice. Zespół Marka Grzelczaka z każdą kolejką jest coraz bliżej zapewnienia sobie pierwszego miejsca w lidze. W tej chwili K K S ma na koncie trzydzieści sześć punktów i o dziewięć wyprzedza M D E K Warszawa. Tuż za plecami stołecznego zespołu są S P S Garwolin i Lesan Halinów, które mają rozegrane jedno i trzy spotkania mniej niż prowadząca dwójka. Stawkę z dorobkiem zaledwie trzech oczek zamyka drużyna z Mławy. Naszych siatkarzy czeka teraz przerwa w rozgrywkach, która potrwa do dwudziestego lutego.